Pokój, dobro. Takie pytanie otrzymałem. Co zrobić, jak się zobaczy pierwszy <laughs> siwy włos na głowie? Dla niektórych to może być trudne, bo zauważamy, że zużywa nam się materia, prawda? Że się starzejemy, że zaczynamy uczestniczyć w jakimś procesie, który do tej pory wydawał nam się obcy. Po prostu przemijanie nas dopadło i tak jak przemijanie od samego początku w jakiś sposób towarzyszy człowiekowi, tak przychodzi taki moment, gdzie w sposób świadomy sobie uzmysławiamy, aha, to już teraz tak będzie, to ja już teraz zaczynam iść w określonym kierunku. Słuchajcie, życia nie starczy, żeby się nażyć. Dlatego na całe szczęście mamy całą wieczność, tak to Pan Bóg świetnie zaplanował, że mamy całą wieczność z Nim, aby już tam bez zmęczenia, bez jakiegokolwiek odcienia zła, bez trudu, bez smutku, bez żalu żyć przez całą wieczność. Natomiast no, ten pierwszy siwy włos sygnalizuje jakoś i może dobrze, że nam uzmysławia, słuchaj, ty musisz obrać właściwy kierunek. Twoje życie na ziemi tu nie będzie trwało wiecznie. Cokolwiek byśmy nie zrobili, nasze życie tu na ziemi nie będzie trwało wiecznie i od naszych decyzji zależy też to, jak ono będzie wyglądało w wieczności. Tylko głowa do góry, wykorzystuj czas jak tylko najlepiej możesz. Skoncentruj się na tym, co jest istotne w życiu. Co tak naprawdę jest istotne, skoncentruj się na życiu, na miłości. Jeśli doświadczasz grzechu, zwróć uwagę na to, że Bóg ma dla ciebie propozycję, ma dla ciebie łaskę, miłosierdzie. Zacznijmy wreszcie żyć tym życiem prawdziwie i tym wszystkim, co nam się w perspektywie wieczności opłaci, bo to, co doczesne, przeminie. Pokój, dobro.